This day is going to be perfect, the kind of day of which I dreamed since I was small. Every pony will gather round, see I look lovely in my gown. What they don't know is that I have fooled them all. This day was going to be perfect, the kind of day of which I dreamed since I was small. But instead of having cake with all my friends to celebrate, my wedding bells, they may not ring for me at all.
Siemka widzowie, w kolejnym odcinku zagrajmy w Skyrim. Dzisiaj w tym odcinku znów ruszymy do Astrid. Chwila, coś mi tu nie gra, ale zagadamy.
Dobrze, że jesteś z powrotem. No i co mówił Mallory? Amulet jest prawdziwy?
Tak, zrobiłem specjalnie zamówienie członków Rady Starszych. Chwila, to już było chyba.
Rada Starszych?
Tak.
A, to sporo wyjaśnia. Motier, ty niegrzeczny, niegrzeczny chłopcze. Zatrudnić Mroczne Bractwo, by awansować? Pysznie.
A, chwilę, to było, no tak, kurczę, przepraszam, zapomniałem zapisać przed skończeniem nagrania, wybaczcie, mój błąd.
Mallory chciał kupić amulet?
Tak oto list kredytowy. Dobra, przejdziemy to jeszcze raz, przewertujemy to, macie przypomnienie małe.
Doskonale, możemy w takim razie zaczynać. Albo raczej ty możesz zaczynać. W końcu to z tobą rozmawiała nocna matka. Ale Nasitisa, mam nadzieję, że dokonuje tu słusznego wyboru.
Tak, i to nie było przyjemne. Będzie, że nie będę się powtarzał.
Może i skutecznie zabijasz, ale twój spryt pozostawia wiele do życzenia.
Jak to?
Zapieczętowany list, który od ciebie dostałam, został w tajemniczy sposób rozpieczętowany. Podejrzewam, że zawartość listu jest ci znana.
<laughs> Ups.
Niezdara.
Ups.
Ale przejdźmy do interesów. Jak już pewnie wiesz z listu, wysyłam cię na ślub.
Tak, bo o to chodzi zazwyczaj. Ślub?
Cóż, to będzie coś w stylu publicznego wesela i powinno być bardzo miłym wydarzeniem. Wmieszasz się w tłum gości, spróbujesz tortu i zasztyletujesz pannę młodą.
Tort. No tak, bo to się robi na weselach.
Tak, musisz zabić pannę młodą w czasie ślubu.
Normalnie pogrzeb się też szykuje.
A mawiają, że romantyczność umiera.
<laughs> Dosłownie. Kto jest celem?
Na imię ma Vittoria Vici. Nadzoruje interesy kompanii wschodniocesarskiej w Samotni.
O, robiłem pewną przysługę.
Ślub odbędzie się właśnie w tym mieście, w niebiańskiej świątyni.
Na jednej osoby.
Jej śmierć spowoduje zamieszanie, a tego właśnie chcemy.
No tak.
Vici pewnie często będzie się zwracać do gości, co jest zwyczajem ślubnym. Jeśli zabijesz ją podczas takiej przemowy, obiecuję sowitą premię.
Uhuhuhu.
Ruszaj i przekaż pannie młodej moje pozdrowienia.
<laughs> Przerwane milczenie, wykonane. Teraz? Rozpoczęcie, póki śmierć nas nie rozłączy. Ho, ho. Sączy Vici z cesarzem.
Dobre pytanie. Vittoria Vici jest bliską kuzynką naszego drogiego cesarza Titusa Mede II.
Że jakby co, to skoczycie do któregoś momentu, jak nie chcecie słuchać.
Vici ma koneksję na cesarskim dworze, a jej mąż jest powiązany z gromowładnymi.
<laughs>
Ten związek to krok w kierunku pojednania.
Gromowładnych nie ma, już ich wypędziłem.
Więc jeśli morderstwo zdarzy się w czasie ślubu, nie tylko zatrzyma to proces pokojowy, ale też wzburzy całe cesarstwo.
No, wzburzę tak, ale gromowładnych nie ma!
Cesarz będzie zmuszony udać się do Skyrim i zająć się konsekwencjami.
Wypędziłem ich! Jakieś to może podjazdowe czy coś.
A Mroczne Bractwo będzie już na niego czekać.
O tak, z gotowymi. Dlaczego cesarza nie ma na ślubie w takim razie?
Od miesięcy planował wyprawę do Skyrim, ale w ostatniej chwili ją odwołał. Jego kuzynce się to nie spodobało. Wygląda na to, że cesarz nie chce, by jego obecność wymusiła bezpośrednie zaangażowanie się w konflikt.
Uuu. No to pogadają sobie. W zaświatach.
Coś, czego naturalnie zrobić nie chce. Wszystko się zmieni po zamordowaniu jego kuzynki.
Mhm.
Każdy pomyśli, że było to spowodowane konfliktem między cesarstwem i gromowładnymi.
Ale gromowładnych nie ma! Ja ich pokonałem, no!
A cesarz będzie zmuszony wkroczyć i posprzątać bałagan.
Oh, come on. Możesz powiedzieć mi coś więcej o tym zleceniu?
To zabójstwo osoby publicznej. Twój wybór, jak to zrobisz. Strzała w gardło, sztylet w brzuch. Jak chcesz. Ale ma być głośno i widowiskowo. W obecnym klimacie politycznym wszyscy pomyślą, że zabójstwo jest związane z konfliktem między Legionem a gromowładnymi.
O, tak. Znaczy, ja może o kulą ognia od razu. Albo jeszcze fajerwerki odpalę. Jej, zabiłem! Woo!
Po śmierci Vici rozpęta się istny chaos. Lepiej z góry zaplanuj drogę ucieczki.
Będę musiał rozplanować. No dobra.
Czas ruszyć do Samotni i dać cesarzowi motywację do wycieczki po Skyrim.
Oczywiście, ale zanim ruszymy, oczywiście pogadamy z innymi. Niestety, z Cycero też będę musiał pogadać. Chyba, że noc mamy. Jak to? No, późno popołudnie, nie, no nie jest późno.
Nie mogą być przecież.
Tam se gadają.
Mówisz pewnie o tej robocie z karawaną.
Najwyżej ich obudzę, wielkie halo.
Ucięta głowa robi największe wrażenie. Moje gratulacje.
Fajnie.
Nie.
Czekaj.
Jak mogłam zawieść? Jestem w końcu tylko małą dziewczynką. Cóż mogłabym komukolwiek zrobić? <laughs>
No ma... No nie Mortycja. Tfu, kurczę, już zapomniałem tych imion, jak to było. Siema stary, Arnbjorn. Jakieś porady w kwestii mojego obecnego kontraktu?
Musisz zabić delikatną, drobną kobietę w dzień jej ślubu. Co dalej? Mordowanie kalekich sierot we śnie?
Nie, głuchoniemych będziemy spychać na skrzyżowanie, wiesz? Rany.
Ta, powodzenia.
Te. Nazir?
Bracie?
Czy jeszcze jakieś zlecenia? A właśnie spytamy.
Istotnie mam trzy, mówiąc ściślej.
O, dobra, no to będziemy mieli...
To Dekus, śmieciarz ograbiający wraki statków, Marandrujo, wędrowny karawaniarz oraz Anoriat, myśliwy.
Zaraz wam powiem, jak to zrobimy. O, akurat. No dobra, Omarandrujo? Powiedz, zgaduję, że to Khajiit. Niestety muszę zabić Khajiita.
To ceniony mak.
A jakoś nie pasuje, wiem.
Zlokalizowanie go może okazać się wyzwaniem, gdyż podróżuje z karawanami. Ten elf leśny prowadzi kram w mieście, ale wyrusza na polowania na równinach za murami Białej Grani.
Anotoriat?
Dopadnij go tam, a nie będziesz mieć żadnych świadków.
Ale ja mam te immunitet dyplomatyczny. Jestem przecież w Białej Grani jestem znany. Adikus?
To argoniański obibok. Lubi łupić wraki statków.
No, Argonianina akurat. O, szkoda.
Podejrzewam, że w obliczu zagrożenia zacznie uciekać albo odpływać, jeśli da mu się ku temu sposobność.
Ja raczej nie dam. A porady do obecnego kontraktu. I wiecie, jak to zrobię? Zrobię teraz quest i kontrakty. Potem i na kontraktach zakończę. Tak będzie najlepiej. No.
Mordując kuzynkę cesarza na jej własnym ślubie, ci gwardziści będą łaknąć twojej krwi. Nie zdziwiłoby mnie, gdyby tłum również postanowił się dołączyć.
O, fajnie. Wściekły tłum będziemy musieli walczyć. Dobra, dzięki.
Owocnych łowów.
Tak, owocnych. Gabriela?
Śmierć jest tylko wiecznym snem w pustce.
Jakie to głębokie. Porady?
Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko, ale pozwoliłam sobie zrobić rekonesans w miejscu przyjęcia.
<gasps> Jak? A nie, to akurat dobry pomysł. <laughs>
Naprzeciwko balkonu jest mały gzyms, który świetnie nadawałby się do próby zabójstwa z dystansu. Zostawiłam tam coś dla ciebie, jeśli zdecydujesz się na takie rozwiązanie.
Okej. To jest jeden, widzicie, dlaczego pytam?
Do następnego.
Dają nam nawet sposoby. Dobra, gadamy na raz z naszym starym weteranem.
Chodź, chodź, nie mam całego dnia. Streszczaj się.
Wiesz, że nieładnie tak plecami. Porady, kontrakt teraz?
A, zabicie jej będzie łatwe. Będzie tak szczęśliwa, że niczego nie będzie się spodziewać. Wiem, bo sam kiedyś zabiłem pannę młodą.
O, za dawnych czasów, jak to było?
Trwał nasz miesiąc miodowy.
Co?
Powiedziałem letnia. Woda w kąpieli powinna być letnia. Ciepława to nie letnia. Może i blisko, ale istnieje różnica. Głupia krowa.
Okej, dobra.
Tak, tak, żegnaj, zabij mnóstwo ludzi, chwała City.
Mówiąc co innego.
Mam być szczera? To było tak łatwe, że aż mam wyrzuty sumienia. Po raz kolejny słodkie, niewinne dzieciątko zyskało więcej zaufania niż powinno.
Nie gap się.
O, ten pan tu wchodzi nawet.
A więc to prawda.
A Babette?
Wygląd dziecka jest pomocny. Nikt się niczego nie spodziewa.
Rany, ej, ej, patrz w oczy, dziecko, jak rozmawiasz z dorosłymi. Porady, kontrakt teraz?
To niesprawiedliwe. Uwielbiam śluby i to mnie Astrid powinna była to zlecić. Zamiast tego muszę jeździć po miastach i oceniać ochronę. Co za nuda.
No, ale jestem nowy i to ja...
Słuchaj, chyba mogę ci pomóc.
Dobrze, umiesz moja nocna matka.
Zabawa weselna odbywa się na zewnątrz niebiańskiej świątyni, tak? W Samotni.
Tak. Tak.
Jeśli tak, to panna młoda najprawdopodobniej będzie przemawiać do tłumu z balkonu, z którego widać całe podwórze. Jest tam pewna stara statua.
I co ma do mnie?
Wiem, że stoi dokładnie przy miejscu, w którym będzie panna młoda.
Sprawdzałeś to linijką?
Stare statuy są zazwyczaj mało wytrzymałe i czasem się przewracają, prawda?
A, no tak, zdarzają się wypadki. Podoba mi się twój tok myślenia.
Baw się dobrze.
<laughs> O tak. O, dobra. Argonian ćwiczę, teraz pogadamy z naszym wkurzającym gostkiem. Może on też ma jakieś porady. Warto wysłuchać. Ja już wybrałem swój sposób. To jest najlepszy sposób, jaki jest. I Cycerona nigdzie nie widzę. Może i dobrze, że go nie ma. Rany, jest tylko te mumie. Rany. Do gadania do mnie to było straszne. <laughs> Rany. Nie jestem Argoninem, a syczę normalnie. <laughs> Zira, możesz przerwać chwilę?
Tak.
Porady?
Kontrakt wygląda na łatwy, co oznacza, że na pewno taki nie będzie.
Dlaczego wszyscy odwracają się do mnie plecami?
Dostanie się na to wesele będzie proste, ale czy udało ci się już ustalić drogę ucieczki?
Lubię myśleć w biegu. <laughs>
W takim razie w porządku.
No, widzicie? Zgadza się ze mną. Dobra, Cycerona nie chce mi się szukać. Może ma fajne cycerowe imię, ale <laughs> nie mogę z tego imienia. No. No to spotkamy się na ślubie. Ja już wybrałem metodę, zobaczycie jaką. Nie powiem wam, bo przecież będziecie oglądać, jaka to będzie metoda. <laughs> Dobra, no zobaczymy się oczywiście w Samotni, bo tam się odbywa wesele. No, do zobaczenia na weselu. Muszę odszukać... Przepraszam, nie to, przepraszam. <laughs> Muszę udać się do niemieckiej świątyni w Samotni, wmieszać się w tłum podczas publicznej ceremonii zaślubin Wiktorii Vici i Asgeira Śnieżnej Stopy, po czym zamordować pannę młodą. Dostanę premię, jeśli zdołam zgładzić Vici, gdy będzie przemawiała do tłumu. I postaram się ten bonus wykonać. Mamy podpowiedzi, no i się na wesele wybieramy, czy tam ślub. Właśnie w ogóle to... Tak, fajnie. A wciąż mnie zastanawia, to ślub czy wesele? To jest pewna różnica, bo na weselu możemy nażreć się tortu, nachlać się, wyżygać, to wszystko i zamordować pannę młodą. A na ślubie, no raczej za dużo świadków i tak dalej. Bla, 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 ta opowieści, tak, super. Dobra, biegniemy, bo się spóźnimy. Przegapimy najlepsze. I fajnie, że w nocy. Huhu.
To typowe dla cesarskich.
O?
Mówicie o Skyrim, jakbyście znali tę krainę i jej mieszkańców.
Chwila.
Jesteście z Cyrodiil. Nic o nas nie wiecie. Nic!
Wiem wystarczająco wiele. Wiem, że gromowładni nie chcą podporządkować się cesarskiej władzy. To podżegactwo i zdrada.
Gromowładni pokonani, halo?
A gdy elfy wkroczyły do twojego umiłowanego Cyrodiil i wszyscy chwycili za broń i stanęli przeciwko nim, czy to była zdrada? Przeciwko Dominium? Co?
To zupełnie nie to samo. Dominium to byli najeźdźcy, zdobywcy. Musieliśmy z nimi walczyć, aby ocalić nasze obyczaje.
Dokładnie o to mi chodzi.
I się zgodzili, że się nie zgadzają. Aha, pa, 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 po kłótni. Chwila.
Mam tylko ochraniać kuzyna jego eminencji. Proszę, baw się dobrze.
U się zabawię. Dobra, teraz ty. Co mówiłeś?
A, ominęła cię uroczystość.
Powtórz się.
W sumie była raczej krótka. Młoda para chyba bardziej była zainteresowana weselem.
O, no fuck. Czyli to wesele jednak. Dobrze się bawisz?
Zdecydowanie. Patronowanie związkowi dwójki zakochanych jest jednym z moich najważniejszych obowiązków. Mam o tyle łatwiej, że Asgeir i Vittoria rzeczywiście się kochają.
No, a miłość z Skyrim jest twarda. Buch obuchem, uratuje jakieś rzeczy i tyle. Dobra, pogadamy teraz z gośćmi.
Witoria jest ładna, ale czy ma dobre biodra? Chcę mieć wnuczęta. Mnóstwo wnucząt.
Dobra, o biodrach. Co się stało z kapliczką Talosa? Zobaczymy.
Cesarska zaraza zatruła pękninę, więc oddawanie czci Talosowi jest zabronione na mocy konkordatu bieli i złota.
O nie, kurczę, przemowa, przegapiłem! No nie, stracę premię.
Mogą bezcześcić naszą kaplicę, aresztować naszych ludzi i uciszać nas. Lecz cesarstwo nigdy nie zniszczy w nas ducha. Póki Talos będzie w naszym sercu, jego spuścizna nie zginie.
No tak. No tak, bo religia się ginie, jeżeli usunie się pamięć od religii. Tak się niszczy religię. Dobrze się bawisz?
O, ależ oczywiście.
No, bo patrzysz na biodra i inne rzeczy.
Mówię sobie, że nie tracę syna, ale zyskuję cesarską córkę. Cesarską córkę.
Zagromowanym, to czemu po tej stronie jesteś?
Do następnego razu.
Siema.
Mówi się, że to małżeństwo to pierwszy krok do pokoju. Na Szora! A kto chce pokoju? Tfu.
No wiesz, że pokonani zostaliście gromowładni.
Nie, nie bawię się dobrze.
Bawi się?
Mój syn właśnie ożenił się z przeklętą cesarską. Skyrim jest pełne chętnych Nordek, a on chodzi do łóżka z wrogiem.
No wiesz, miłość się ślepa i mam inne obyczaje.
Wspieraj Ulfrika lub zgiń próbując. Nie ma półśrodków.
Jestem za cesarskim, co mi zrobisz, he? I pokonałem i zabiłem Ulfrika dodatkowo.
Wiktoria nieźle się ustawiła, wychodząc za Asgeira.
Ukradłem killa.
Jest całkiem przystojny.
A dobrze się bawisz?
Oczywiście. Uwielbiam śluby. Jeszcze nie znalazłam mego wybranka, ale wciąż mam nadzieję.
Witoria nie robi się młodsza, zapomnieli dodać, rany. No, do mnie nie uderzaj, ja wolę argonianki. <laughs>
Dziękuję za pomoc mojej ciotce.
O, fajnie.
Mój bratanek, cesarz, jest zbyt zajęty udziałem w ślubie swej kuzynki.
Aleksewiczy? O nie, znowu wesele, przegapiłem dwa razy w tym stuleciu!
Nie puścimy płazem tej zniewagi.
Pięknie. Dobrze się bawisz?
Zdecydowanie nie. Właśnie straciłam córkę przez norską bestię, a mój bratanek Tytus jest zbyt zajęty zabawą w cesarza, żeby się tu pokazać.
Uj, chyba będą mnie lubić po tym, co ja wykombinuję. <laughs> Dzieciaka. Kaj.
Straszna nuda na tym ślubie. Szkoda, że nie ma żonglerów.
Uj, ja coś zrobię. Dobrze się bawisz?
Niezbyt. To tylko starcy próbujący wyglądać znacząco. Szkoda, że nie dzieje się nic ciekawego.
Uj, ja to zmienię. <laughs> O, siema.
Przez ostatnie 2 godziny zjadłem więcej niż przez ostatnie 2 tygodnie.
Fajnie, dobrze się bawisz?
Jasne. Darmowe jedzenie i wino. I nikt mnie już nie wrzuci do lochów. Śluby powinny odbywać się codziennie.
<laughs> Mam nadzieję, że co ja odwalę, to też nie będzie. Nie odwalą mi. Elisif?
Małżeństwo polityczne, zawarte również z miłości. Doprawdy rzadka to rzecz.
Drugie z kaplicy? Już w kaplicy?
Falk twierdził, że mogę na ciebie liczyć.
No i zrobiłem to.
Masz już pełne prawo nabywać posesję. Możesz wykonać pierwszy krok, by zostać tanem.
Królowo, niedługo będzie królową, bo ja cesarski pomogłem.
Gdy już uzbierasz fundusze, porozmawiaj z Falkiem.
O kurde, trzeci raz przegapiam. Dobrze się bawisz?
Jak na razie. Mam tylko nadzieję, że wszystko odbędzie się spokojnie.
O rany, zaraz śpiew mnie dobije.
Wino upija, emocje rosną. Może to i radosna uroczystość, ale pod powierzchnią kryje się sporo animozji.
Tak, to właśnie to odkryliśmy. Okej.
Pozdrawiam cię.
Dobra.
Pam, pa, pa, pam, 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 tadam.
Fajnie śpiewa. Siema.
Moim zdaniem powinni byli zapłacić za cały kwartet.
O, Pantea, tej pomagałem odzyskać flet. To czemu on na nim gra?
Wielu bardów z Akademii chętnie skorzystałoby z okazji.
To on ukradł! Znów ci kradnie, patrz! Dobrze się bawisz?
A owszem, dziękuję. Uwielbiam śpiewać na weselach. To jeden z wielu obowiązków, do których wzywają wychowanków Akademii Bardów.
Fajnie. Dobra.
Teraz możesz powiedzieć, że znasz najbardziej utalentowanego barda w Skyrim.
Tak. Lodi?
Wybacz, nie mam czasu na rozmowy. Muszę grać.
Muszę wierzyć, bo tutaj mieszałem się te teksty. No i teraz mamy tak, mamy trzy możliwości. Możemy po prostu podejść tam, gdy wchodzi, gdy tu siedzi. Właśnie po to są te fotele, tak przy okazji odkryliśmy. Mogę ją zasztyletować w każdym możliwym miejscu. Mogę też wejść tutaj, tędy i na górę. Tutaj znajdę łuk i wszystkie eliksiry pomagające w celowaniu, celności i trucizny. To tak Gabriela nam to podpowiedziała. I trzeci powód, który ja wykorzystam.
Z tym kamieniem. Mam nadzieję, że nie przegapiłem tej okazji. Pokażę wam jeszcze, jak tam wejść. Najpierw pogadam z mężem.
Spokojnie, koleżko. Nie za blisko mojej kobiety, rozumiemy się?
Mówię, argonianki bardziej kręcą. Gratulacje, to niezwykły dzień, co?
Najlepszy. Vittoria to dobra kobieta i każdy facet chciałby z nią być.
A wybrała ciebie.
Mój ojciec nie jest zbyt szczęśliwy, że będę miał żonę z cesarstwa.
<laughs>
Ale to już jego problem.
No fakt, młodzi jesteście, bla bla bla.
Dobrze się z tobą rozmawiało.
A, teraz to przyjacielsku.
Cóż to był za fantastyczny dzień.
Siema.
Mam nadzieję, że uroczystość ci się podoba. Ja... Po prostu brak mi słów.
No rany, kurczę, nie będę w nocy.
Tyle dobroci. Dla mnie.
Ja też ci dam prezent, zrzucę ryż! Pozdrowienia od gromowładnych. Chwała cesarskiemu legionowi! Jestem za legionem, chociaż i tak będę coś robił. <laughs>
<laughs> Tak, w rzeczy samej.
Ale jestem evil, dwulicowy.
Chwała cesarskiemu legionowi. Chwała gromowładnym. Chwała samotni i ośmiu bóstwom. Tego chwalebnego dnia szanujemy wszystkich. <laughs> Proszę.
Niech i tak będzie. Oj, będę się bawił. Dobra, szybko. Teraz szybko wejdę tam. No, jaki ja dwulicowy jestem. <laughs> Tutaj walczę dla cesarstwa. Przed chwilą walczyłem dla cesarstwa, a teraz? A teraz to ja będę... Teraz to ja będę zabijał cesarza. Dobra. Teraz muszę wejść tędy. Tędy się wchodzi. Dookoła. Trzeba wejść właśnie przez kaplicę, żeby dostać na ten kamień. Można też jeszcze innym sposobem, ale niestety mi nie wyszedł. Wyszło mniej więcej.
Może mi się.
Uda. Może mi się uda. Chwileczkę. A, dobra, to by dziwnie wyglądało. A, fuck. Skoczę i... Siema.
Z rozkazu Jarla nakazuję ci start.
Dobra. Szybko, mam nadzieję, że zdążę. Zdążę przed ich zejściem i mnie nikt nie zauważy. To jest najważniejsze. Może F5 zrobię, na wszelki wypadek. Nie niestabilnie. Dobra. Ech, rany, mam nadzieję, że nie będę wykryty. Poczekajmy, aż zacznie gadać. Jest dokładnie pod...
Dam, di, di, dam, di, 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 dam.
No, nie dokładnie pod. Dobra, denerwuję się. Kiedy wejdzie? Kiedy zejdzie na dół, wejdzie na górę. Dalej. Dwa, trzy razy już przemawiałaś. Teraz jest, kiedy jestem gotów, to ani trochę. No błagam, no logika, no błagam. Ech. Trochę to zajmie. Odliczam pewnie. O, dobra, ruszyło się. Ale odliczam wciąż.
Dobrzy mieszkańcy Samotni.
O.
Mój mąż Aesgir i ja dziękujemy wam za przybycie na nasze wesele. Dziękujemy, że dzielicie z nami miłość, którą do siebie
Masz ryż ode mnie!
Jest...
Shit, no nie, no błagam, za co? Za co niby?
Zgłosić się do Astrid. Mam nadzieję, że mnie nie złapią. Przecież, no 1000 nagroda, no błagam. Uciekłem. Przecież nie było mnie widać. Hello? <laughs> Bo gdyby wiedziała, co ja przed chwilą zrobiłem. Muszę planować ucieczkę teraz. A jeżeli nie, to wczytam od nowa i...
Dlaczego? Skończyć?
Co, leją się? Co? Ej, ej! Kurde, atakują mnie! O, fajnie, jesteś? Wazira, siema!
Skyrim na...
Lepiej jak potrafię. Wracaj do sanktuarium. Spotkamy się z powrotem w sanktuarium. Nic mi nie będzie.
Dobra, dzięki, rany, dobrze, że mam takich wsparcie. Uj. A patrzcie, co straż robi.
Nie żyje! Nie!
U, rany. No, ostro. Co?
O nie, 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 tak nie może być.
No. Nie może być. A Lydia? Lydia! Dobra, o, Lydia.
Osłaniam cię.
Chodź. Chodź, a coś będziesz się...
O nie, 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 tak nie może być.
No, dobra. No, idziemy. Jednak nie ma nagrody, no to super. Uhu, uciekamy.